Dzień dobry, bardzo dziękuję Państwu za spore zainteresowanie poprzednim filmem, czyli takim całkiem symetrystycznym i mało, mało bym powiedział zaczepnym filmem na temat Wielkiej Orkiestry i Jerzego Owsiaka. Nawet chyba zbyt łagodnym, ale do tematu będzie jeszcze na pewno okazja nieraz wrócić. Dziękuję też tradycyjnie za wszelkie oznaki życzliwości, za komentarze i wsparcie na Buy Coffee. A dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, trochę nietypowy materiał, chociaż takie materiały też się będą u mnie prawdopodobnie zdarzać. Mianowicie opowiem Państwu o filmie, który miałem okazję obejrzeć. Film, którego nie jestem targetem zdecydowanie i w życiu bym na niego nie poszedł, prawdopodobnie gdybym nie został zaproszony, ponieważ jest to film dla młodzieży, raczej młodszej młodzieży albo starszych dzieci, jak kto woli. Film nazywa się Cudowny chłopak, część druga, Biały ptak, w reżyserii Marka Forstera. Jest to film amerykański, który w Stanach miał premierę w zeszłym roku, a w Polsce ma premierę właśnie teraz. Film ewidentnie prezentuje pozytywne wartości, to już widać z zapowiedzi, więc stwierdziłem, że skorzystam z tego zaproszenia, głównie po to, żeby sprawdzić, czy ci z Państwa, którzy ewentualnie chcieliby taki film zobaczyć z dziećmi, albo też wiedzieliby, że dzieci idą na ten film ze szkołą, czy mają być Państwo z tego zadowoleni, czy się obawiać, czy też po prostu jakoś rozwinąć to, co dziecko podczas filmu zobaczy. I już wszystko, wszystko wiem, ponieważ dzisiaj byłem w kinie, obejrzałem ten film. Trochę ciekawa była to przygoda, ponieważ ja jestem przyzwyczajony do tego, że jeżeli chodzę na film na zaproszenie, to uczestniczę w pokazach medialnych, a to był pokaz dla nauczycieli, więc ja w ogóle nie wiedziałem, że takie, czy no, nie jest to nic szokującego, ale nie wiedziałem, że jest taka forma pokazu, więc tam najpierw byłem chyba jedyną osobą na sali, która nie była nauczycielem ani katechetą. Na początku zobaczyliśmy cały taki zestaw oferty dla nauczycieli, na jakie filmy można pójść teraz z dziećmi i młodzieżą, w jakim segmencie wiekowym i tak dalej. Do kina i dopiero po dłuższym czasie przystąpiliśmy do seansu właściwego. Powiem tak, może zacznę od tego, że opowiem Państwu w skrócie, o czym film jest. Mianowicie pierwsza część filmu, której nie widziałem, opowiadała o takim prześladowanym chłopcu i jego prześladowcy, który w dużym skrócie tam za karę wylatuje ze szkoły i tak rozumiem, że się kończy część pierwsza, a w części drugiej ten bohater, który ma na imię Julian, próbuje się w tej nowej szkole zaklimatyzować, ale to jest, mam wrażenie, wątek w dużym stopniu pretekstowy, dlatego że główną treścią filmu jest opowieść jego babci, która do niego przyjeżdża i opowiada mu o swojej młodości. I ja zanim poszedłem do kina, to przeczytałem sobie na Filmwebie trochę już narzekania, dlatego że tam wyczytałem, że Miał być to film o tym, że ta babcia w czasie wojny jest we Francji, bo jest z pochodzenia francuską i ma kontakt z francuskim ruchem oporu. To okazało się trochę co innego i zaraz o tym opowiem. Byłem trochę ciekaw, jak to jest, no bo jeżeli babcia tam kilkunastoletnia czy dwudziestoletnia, jak się wydawało, miały kontakt z francuskim ruchem oporu w czasie wojny, a rzecz się dzieje współcześnie, no to musiałaby być literalnie wiekowa. No i faktycznie ta babcia jest osobą mocno starszą, ale trzyma się świetnie. Natomiast w filmie okazuje się, i to może być tak zwany red flag dla części osób, ale od razu mówię, że spokojnie. Babcia okazuje się być francuską Żydówką, która pada ofiarą prześladowań ze strony, i tu uwaga, nie złych Polaków, jakbyśmy <laughs> byli przyzwyczajeni, tylko ze strony Francuzów. I to jest bardzo interesujące, że możemy w filmie o II wojnie światowej zobaczyć jako bohaterów negatywnych nie Polaków, czego byśmy się obawiali, nie Niemców, czego byśmy się spodziewali, chociaż Niemcy tutaj też są i są źli, ale również Francuzów. To jest bardzo, bardzo interesująca opowieść, dlatego że widzimy taki gwałtowny społeczny konformizm. Rodzice bohaterki, która ma na imię Sara, nie spodziewają się niczego złego. Wydaje im się, że oni żyją w tej bardziej wolnej części Francji, że tutaj żadne represje ich nie dotkną. Tymczasem nagle się okazuje, że z dnia na dzień życie się może zmienić, ponieważ sklepy nie obsługują Żydów, zaczynają się łapanki, polowania na ludzi. Niemcy docierają również do szkoły i tutaj widzimy bardzo ciekawe zjawisko, mianowicie wszystkie te dzieciaki, które są jakby w dzisiejszym języku mówiąc wygrywami, czyli te, które po prostu sobie radzą dobrze w tej szkole i są atrakcyjne towarzysko, od razu wpadają w ten nowy świat bardzo płynnie, po prostu zostają takimi młodymi, młodymi nazistowskimi bojówkarzami i donoszą na swoich kolegów, polują na swoich kolegów i ich ofiarami trafiają z jednej strony dzieci żydowskie, ale również klasowy niepełnosprawny. Nasza główna bohaterka jako jedyna daje radę uciec z tej szkolnej łapanki i trafia do rodziny właśnie kolegi z klasy, prześladowanego również przez innych uczniów niepełnosprawnego. Oni ją ukrywają przez praktycznie całą wojnę, tam się rozgrywają rozmaite sytuacje, których już opowiadać nie będę. Natomiast bardzo ciekawe jest właśnie to, że my możemy tutaj zobaczyć ten obraz wojny, w którym nagle widzimy rzadko w tej roli pokazywanych Francuzów, którzy stają się bardzo gorliwymi wykonawcami tej całej nazistowskiej doktryny, ideologii i przemocy. I to jest, no, mnie to dosyć poruszyło, ale też jest taki przekaz uniwersalny, który z tego filmu wynika. Mianowicie babcia się pyta na początku tego bohatera, czyli Juliana, który zresztą okazuje się, że imię dziedziczy właśnie po Po tym niepełnosprawnym chłopcu, który razem z rodziną tą babcię w młodości ukrywał. I babcia się pyta tego Juliana współczesnego, czy on po tych swoich doświadczeniach w szkole i po tym, jak zachował się źle, po prostu skandalicznie wobec przez siebie samego prześladowanej osoby, czy on się zmienił, czy on jest lepszy. A ten Julian mówi, że on nie jest teraz, że on się nauczył nie być ani dobrym, ani złym, tylko że jest po prostu normalny. No a my widzimy w tej opowieści, to mi się wydaje jej walorem edukacyjnym, to jak łatwo takie osoby, które właśnie są normalne, które są lubiane, które wydaje się, że są zupełnie w porządku, aż robią jakieś tam drobne, drobne świństwa, jak one nagle mogą po prostu wpaść w takie najgorsze, najgorsze, niszczące dla otoczenia, ale również dla nich samych w dłuższej perspektywie zło. Więc na pewno mamy tutaj bardzo, bardzo duży walor taki moralizujący, wychowawczy, to jest fakt. Ale i tutaj jeszcze wróćmy do tego, że tego wątku historycznego, który jest jakby głównym tłem tego filmu. Wydaje mi się, że jeżeli wasze dzieci trafią na ten film ze szkołą, a jest to możliwe, dlatego że z tego co widzę, to ta promocja wśród nauczycieli tego filmu jest bardzo, bardzo taka, bym powiedział, zrobiona z rozmachem. Nie należy się tego w ogóle obawiać, natomiast myślę, że będzie to bardzo fajne wyjście już do tego, co wy sami musicie, drodzy Państwo, zrobić, czyli po prostu opowiedzieć dzieciom trochę o historii, dlatego że wydaje mi się, że na przykład sam fakt, że dziecko obejrzy film, w którym dziewczyna żydowska jest ukrywana w stodole przez małżeństwo w okolicach dużego miasta, no ewidentnie Polakowi coś to przypomina, prawda? To jest, więc to jest świetny moment do tego, żeby dziecku przybliżyć albo utrwalić, jeżeli już zna historię rodziny Ulmów, prawda? Więc to możemy mówić, że no, film to jest film, znaczy takie rzeczy się działy również we Francji i dla mnie osobiście to jest dosyć poruszający obraz, bo jednak ta skala jest jakby głębsza tych prześladowań niż my to sobie nieraz wyobrażamy, zwłaszcza jeżeli porównujemy to z tym, co się działo w Polsce. No ale z drugiej strony właśnie to jest wyjście do tego, żeby powiedzieć, że u nas było jeszcze gorzej i że u nas z kolei nie było tych ludzi, którzy tak chętnie się rzucali w objęcia tego stworzonego przez Niemców piekła, tylko którzy z tym piekłem próbowali na swój sposób walczyć, czasami właśnie zachowując tą normalność, ale nie w tym znaczeniu, które w filmie okazuje się być jednak pejoratywne, tylko w znaczeniu po prostu zachowania własnych cech ludzkich, własnej przyzwoitości. I tu wracamy do rodziny Ulmów i innych tego typu przykładów. W związku z czym myślę, że nie należy się w ogóle zżymać na to, że Znów widzimy w filmie bohaterkę z rodziny żydowskiej, zresztą niespecjalnie religijnej, ale jest to znakomity punkt wyjścia do tego, żeby opowiadać o własnej historii i pokazać się w całkiem dobrym świetle w porównaniu z tymi Francuzami, którzy, jak mówię, no tutaj <laughs> wypadają tak, że ja się nie spotkałem z tak złym pokazaniem Francuzów bardzo dawno, a jeżeli w ogóle kiedykolwiek w filmie tego typu, to jest bardzo ciekawa sprawa. No, do tego wszystkiego jeszcze dochodzą walory artystyczne. Film jest bardzo udany. Są piękne, piękne zdjęcia, piękne ujęcia krajobrazów, zarówno miejskich, zimowych, jak i leśnych, przyrody w otoczeniu tego miasta. Jest ładnie zrobiony, jeżeli chodzi o dbałość o szczegóły. Są również pewne takie sceny bardziej artystyczne, bardziej filmowe, bardziej takie w konwencji przenośni. Drobne elementy baśniowe nawet się pojawiają, ale bardzo drobne. To jakby jest obraz jak najbardziej realistyczny. Więc artystycznie to jest po prostu ładnie, ładnie, porządnie zrobiona rzecz, w ładnie nasyconych kolorach. Mi się ten film bardzo podobał wizualnie, jeszcze zanim zacząłem jakby czuć, że ten film mi się po prostu podoba, a mówię, no nawet się nie spodziewałem, że film, którego nie jestem docelowym odbiorcą, tak, no, nawet myślę, że w paru miejscach zrobił na mnie spore wrażenie. Tak więc jeżeli sami Państwo by chcieli iść z dziećmi, to już Was zostawiam waszej decyzji. Jeżeli dzieci pójdą ze szkołą, to nie ma się czego obawiać, natomiast na pewno warto potraktować seans tego filmu jako wstęp do lekcji historii, a może także po prostu jakieś rozmowy o zachowaniach ludzi w trudnych czasach. Tak więc ja Państwu ten film i Państwa dzieciom spokojnie polecam. Dziękuję Państwu za uwagę. Niedługo się widzimy z powrotem z kolejnym, myślę, interesującym dla Państwa i dłuższym prawdopodobnie materiałem. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.